Cześć, tu Liściasta. 5 września Green Hell miało oficjalną premierę i dostaliśmy wreszcie tryb fabularny. I dzisiaj podzielę się z wami moją opinią na jego temat, starając się jednocześnie niczego nie spoilować. Na początek chcę pochwalić bogactwo stopni trudności. Bardzo przyjazne dla gracza, co jest dość zabawnym sformułowaniem, biorąc pod uwagę rodzaj gry, jaką jest Green Hell. W każdym razie, jak wspominałam w poprzednim filmie, gra ma dwa tryby rozgrywki. Tryb przetrwania i od 5 września tryb fabularny. Każdy z tych trybów ma dostępne rozmaite stopnie trudności. Tryb przetrwania ma 4, z włączonymi lub wyłączonymi przeszkadzajkami typu zdrowie psychiczne, drapieżniki i agresywni tubylcy, a także z rozmaitą prędkością postępowania głodu i pragnienia. Tryb fabularny ma dodatkowo dwie nowe opcje. Jedna pozwalająca kompletnie wyłączyć wszystkie elementy przetrwania i skoncentrować się tylko na historii, i druga pozwalająca na ręczne ustawienie sobie wszystkich opcji zgodnie z własnymi upodobaniami. Można sobie wyłączyć i włączyć wszystko, łącznie z obecnością poszczególnych rodzajów niebezpiecznych stworzeń. Nie tylko dzikich kotów czy tubylców, ale też stawonogów osobno, pijawek osobno, ryb osobno. I za to należy się twórcom gry duży ukłon. Każdy może grać w Green Hell, jak mu się żywnie podoba, choć przyznaję, że sama historia jest dość krótka i granie w trybie fabularnym kompletnie bez żadnych elementów przetrwania przepędzi nas przez opowieść w bardzo szybkim tempie. Przyznaję, że trochę zależało mi na tym szybkim tempie, więc wyłączyłam sobie tubylców i drapieżniki. Ale pozostałe opcje zostawiłam aktywne. To wymusiło na mnie nieco kombinatoryki, ale nadal cały scenariusz ogarnęłam w ciągu jednego dnia gry, a i to tylko dlatego, że kilka razy się zacięłam i latałam po mapie jak kot z pęcherzem. Wstęp do trybu fabularnego był dotąd dostępny w charakterze samouczka i pozostaje niezmieniony poza kilkoma mikroskopijnymi szczegółami. Po zakończeniu samouczka zostajemy poczęstowani przerywnikiem filmowym, znanym potocznie jako cutscenka, i tutaj rzeczy od razu nabierają rumieńców. Opowieść jest klasyką gatunku z kategorii wybiórczej amnezji. Postać, w którą się wcielamy, pamięta mniej więcej tyle, ile gracz dowiedział się z prologu. I faktycznie, tak jak przewidziałam, szukamy swojej towarzyszki. Dokładnie zaś żony. Teoretycznie. W praktyce to trochę inaczej wygląda. Mamy z nią kontakt przez krótkofalówkę i chodzi o to, że to nasz bohater znajduje się w opałach, nie wiedząc, gdzie dokładnie jest. Więc próbujemy znaleźć zarówno żonę, jak i sposób, by wydostać się z dżungli. I przetrwać przy okazji. Tryb fabularny daje nam też coś, czego nie ma w trybie przetrwania, mianowicie mapę. Zresztą więcej niż jedną. Dzięki temu nawigacja jest zdecydowanie ułatwiona, choć oczywiście nie jest to żadna tam klasyczna growa mapka z zaznaczoną na niej aktualną pozycją gracza. Nie, nie w Green Hell. Nadal musimy posługiwać się kompasem i poruszać zgodnie z wytycznymi GPS-a. Mapa jednak czyni wszystko łatwiejszym i przyjemniejszym.
W celu rozruszania swojej kulejącej pamięci nasz bohater popija co jakiś czas plemienny wywar z podejrzanych roślin, który powoduje z jednej strony srogi haj, z drugiej zaś konkretnie nagina rzeczywistość. Sprowadza na naszą postać zarówno tripowe wizje, jak i otwiera mu w głowie klapki z kluczowymi wspomnieniami, dzięki którym odkrywamy krok po kroku tak przeszłość, jak i teraźniejszość. W zasadzie cała fabuła leci od wywaru do wywaru. No dobrze, jest też od cholery czytania. Całe tło fabularne poznajemy czytając notatki, listy, pamiętniki, raporty. Mnie akurat takie rozwiązanie się całkiem podoba. W każdym razie fabuła istnieje i muszę powiedzieć, że podana jest w sposób bardzo interesujący i na tyle smakowita, żeby trzymać nas w mieszaninie zaciekawienia i niepokoju do samego końca. Nie chcę spoilować, więc powstrzymam się od szczegółów, ale jednocześnie zamierzam przedstawić swoją opinię. Tak, na temat tej fabuły, o której wam nie powiem. Od razu, po kilku minutach gry właściwej, nie licząc oczywiście samouczka, miałam swoje przypuszczenia. Fakt, że to, jak sytuacja w prologu została przedstawiona, a to, jak się rozwija na początku gry, to dwie różne rzeczy. Trochę nie tego się spodziewałam, więc dobra nasza. Gra mnie zaskoczyła, ale jednocześnie, jak już wspomniałam, od razu naprowadziła na swoisty trop. I po obejrzeniu filmów kilku innych graczy dochodzę do wniosku, że to bardzo typowe uczucie. Wszyscy zdają się być przygotowani na taki, a nie inny plot twist. Przypuszczam zresztą, że twórcy gry taką reakcję dokładnie przewidzieli. Początkowo fabuła zdaje się podążać zgodnie z tymi przypuszczeniami. Robi to dość dramatycznie i gra nam na uczuciach w sposób dość nadużywany, ale nadal ładny. A potem pokazuje nam przysłowiowy gest Kozakiewicza i robi zakręt w całkiem inną stronę. Znaczy teoretycznie w tę samą stronę, ale nie tak, jak się spodziewaliśmy. Bierze to, co podejrzewaliśmy, i pcha to 2-3 stopnie dalej. I jest to na tyle zaskakujące, że nie do końca wiemy, czy to, co nam właśnie zostało objawione w narkotycznej wizji, to rzeczywiste wspomnienia bohatera, czy tylko jego pobożne życzenia. A potem dostajemy jeszcze kopa w goleń. Czyli teoretycznie świetnie, nie? Nie. I tu się włącza moje krytykanstwo. Podstawowy myk całej historii jest moim zdaniem przykładem tak zwanego przedobrzenia. W pewnym momencie fabuła, która mimo elementów, nazwijmy to nadprzyrodzonych, była fascynująco i zaskakująco realistyczna, traci wiarygodność właśnie przez pomnożenie stawki. Przez spowodowanie, że to, czego mogliśmy się spodziewać, jest dużo większe. I właśnie rozdmuchanie tego balonika paradoksalnie powoduje, że całość jakoś się kurczy, odczepia od realizmu, traci efekt. Jest co prawda wynikająca z tego jedna scena, która robi gigantyczne wrażenie, choćby samym aspektem wizualnym. I nie, nie pokażę wam jej, bo spoilery. Ale jak się tak zastanowić, to nadbudowanie fabuły do takiej proporcji jest jakieś niepotrzebne. Tym bardziej, że budowanie to dzieje się w obrębie jednego tematu. Oczywiście wszystko jest zamierzone. Gra w pewnym momencie mówi nam wyraźnie: ha, myśleliście, że robicie to, a tak naprawdę robicie to. Co jest fajnym pomysłem, ale jakoś mi tu nie działa. Znaczy tak, eskalacja i związek przyczynowo-skutkowy są rozwiązane bardzo sprawnie. I wszystko wynika z wszystkiego innego. Ale gdzieś w międzyczasie rzecz traci rozpęd.
Oczywiście to tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia. Nie chcę przez to powiedzieć, że gra jest kiepska, bo nie jest, absolutnie. Green Hell to naprawdę, naprawdę dobra rzecz. Jako plus fabuły liczy się jeszcze to, że są dwa zakończenia, z których tak zwane złe jest dużo ciekawsze i poniekąd nie nadziewając się na nie, nie jesteśmy w stanie docenić drugiego plot twista. Tak, plot twisty są de facto dwa. I o tym też wam nie mogę opowiedzieć ze szczegółami bez spoilerów, ale ten drugi plot twist jest dobry. Ma swoisty ciężar i nadaje sensu, choć pokrętnego całej historii. Gra jest w dodatku skonstruowana w taki sposób, że łatwo się w to złe zakończenie wpakować bez świadomości, że właśnie do niego zmierzamy. Moja rada, dużo sejwujcie, ale nie brońcie się przed tym złym zakończeniem, bo faktycznie gra nie jest kompletna, jeśli nie zobaczymy obu. Dobra, reasumując, Green Hell ma sprytną, dwuwarstwową fabułę, z której jedna warstwa jest całkiem fajna, a druga jakby rozczarowuje, choć na pewno nie każdego. Jedna warstwa bezpośrednio nawiązuje do tytułu, druga zaś ma morał, ale oczywiście nic nie mogę wyjaśnić, żeby nie spoilować. Do tego dodajmy całą świetną warstwę survivalową, ładną grafikę i klimatyczną muzykę, której w trybie fabularnym jest na szczęście nieco więcej. I mamy bardzo solidny tytuł. Acz przyznaję, że więcej niż raz fabularnego trybu przechodzić nie warto. To jest klasyczny jednostrzał, ale też niczym innym być nie musi. Myślałam o zrobieniu let's playa na kanale, ale jest ich już masa na YouTubie, więc ograniczę się do tej krótkiej recenzji. No dobra, czy mi się podoba? Tak, generalnie tak. Czy polecam? Tak, generalnie tak. Czy wolę tryb przetrwania od trybu fabularnego? Tak, generalnie tak. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem.